Jeden jeszcze nie zdążył odpłynąć. A tu już jest następny. O. Dobra, trzeba go podebrać. Jest kolejny zawodniczy taki. Przed chwilą stalkę założyłem, dobrze, że założyłem. Taki pod 5 dyszek, chociaż coś. Tamte wypinałem bez użycia, bez dotykania tego musiałem wziąć do ręki, bo łyknął głęboko. Ech. Dobra, przebije się przez te trawy. Ten dla odmiany na Longhorna. Nie chce mi się go mierzyć nawet, wyciągać Majdanu. Powinien też być zawodniczy. Padać zaczyna powoli. Teraz taki z 55. Dobra. Padać zaczęło, trzeba się zwijać.